Dziewczyny, ja Wam muszę to pokazać na żywo, bo jak nie pokażę na żywo, to nie uwierzycie. Mowa o nowości, o Sensum Mare, o tym rozświetlająco pielęgnacyjnym, upiększającym balsamie, który zaaplikujemy na jedną nogę, na drugą nie i sobie zobaczycie, jaka jest różnica. Więc uwaga, obie nogi są niepobalsamowane, nic, nic, nic. Wyciskam sobie odrobinę preparatu. Pyk. Czekajcie, zrobię sobie tutaj takie mini spa. I smarujemy, smarujemy. Przestawię telefon, żebyście widziały lepiej. Ta jest nieposmarowana, ta jest posmarowana. Czekajcie. Schowałam się w cień, żebyście widziały różnicę. Tu mamy efekt glow, a tu jest zwykła noga. Także no, różnica jest, nie ma co. Dobra, dziewczyny, już pokazuję efekt Algo Glow. Pyk, to jest noga z balsamem. Pyk, noga bez balsamu. Także widzicie różnicę? Ha, ha. No, jest super.